Cześć widzowie, krótka przerwa nastąpiła, ale jesteśmy w czymś innym? Nie, jesteśmy w Piggy, w Robloxie oczywiście. I będziemy...
Piggy bot. Kto będzie botem?
No, przedstawiam wam mojego kuzyneczka. Nie powiem, jak ma na imię, bo to by było sza... brak szacunku prywatności.
To, no to...
<laughs> Ale dobra, lecimy dalej. Gramy dzisiaj w Piggy. I dzisiaj nasz odcinek... I, y, co?
Dobra, jaki, jaką mapę robimy? Dawaj to.
Normalny, normalny.
Nie, cyrk, cyrk, proszę cię, cyrk.
Dobra, to jest karnawał, rozdział ósmy.
Bo. Bo. Rozdział ósmy wolę. Bo ja to, ja to lubię. Ja wiem wszystko, gdzie jest, możesz za mną chodzić.
Ale wiesz, że tam jest ten, teraz będzie Piggy bot. Ale dobra, dobra, bot, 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 bot.
Player? Bot? A, a bot to wtedy się zamienia. Nie, inwek.
No. Po co? Infection, po co infection?
Ja, na, ja jestem na, na tym, na bota.
Nie na bota.
No kuj.
Nie, proszę pierwszy bot, proszę bot.
Bot. Nie!
Nie! No co za kapuśniaki.
To dawaj.
Pasztet.
Ja... Nie no, przepraszam was. Dobra, soja mamy.
No.
Nie będę cię mordował.
Dobra, ale pokazuj mi, gdzie są klucze. Dobra, i lecimy, widzowie. No, y, ale już się zaczyna odcinek śmiesznie.
Nie.
Już się zaczyna.
Jak ja nie lubię być pigi. Nie.
Ale już się zaczyna odcinek śmiesznie, można tak powiedzieć.
Nie no, przepraszam cię was.
Jednak z kimś, jednak z kimś jak się nagrywa, to jest fajnie. Ej, a da się tu wejść? Bo ja pamiętam, że kiedyś były takie...
Czekaj, nie Kamil, pokażę ci, gdzie jest klucz.
Ale pamiętam, że...
Bo ja nie chcę cię zamordować.
Ale pamiętam... Czekaj. Parkour! A, nie da się.
Pokażę ci, gdzie jest klucz, idź prosto.
Dobra, zaraz. Czekaj, ja muszę rozgryźć to sam. Niech widzowie nie myślą, że ja jestem taki słaby, tylko mnie nie zabijaj.
No jasne, jasne.
O, niebieski.
No właśnie chciałem ci powiedzieć.
Ech.
No czemu ja nie mogę do ciebie?
Na komputerze jest najłatwiej w to grać. Czekaj, tylko mnie, tylko mnie nie zabijaj.
O, jestem.
O, a, a można tu usiąść? Pewnie, że nie. Dobra, widzowie. Piggy mnie nie zobacz. Co prawda, może mam z nią soja, ale tak może...
Ja.
O, mam amunicję!
Ale kolegów będę twoich ze...
A co się robi z amunicją? Bo mam amunicję.
Ta amunicja to po prostu możesz mnie zamordować. <laughs> Ale nie morduj. O, tu Kamil jestem.
O, patrz! Tu gościu otworzył te drzwi. Co to? A co to jest za wilk? Nie, zadźga! Aha, ja chciałem, ja myślałem, że to nasz pełnomocnik i ja do niego podeszłem.
No właśnie dlatego się nie podchodzi.
Ale...
Chodź, chodź mój pomocniku.
Ale ja nie wiedziałem.
Chodź tu.
O kurczaki, oglądamy go. Potem, widzowie, będzie jeszcze jedna inna mapa i powiem wam, że to jest Piggy, jakbyście chcieli zagrać. To jest Piggy, więc... <laughs> Piggy!
<laughs>
Więc... Ten.
Dobra, kim chłopie? No Boże, ja, ja, ja po polsku nie, nie umiem grać po polsku. No, co? Jakie? Nie mogę dogonić.
Nareszcie!
Ciach. A mam cię w dupie, chłopie.
Co? Nie no, ja jestem taki wolny. Jestem, jestem wolniejszy od, od własnych nóg.
Będzie dobrze. No ja...
Moje, patrz, moja pałka jest szybsza.
No su...
Ciągle, ciągle jest z przodu.
Ej no. A ty wyglądasz... Ty wyglądasz jak grany w sumie.
Wygrywa ze mną. No. Się sam siebie boję. <laughs> Boże, jak ja się boję.
Dobra, zabij wszystkich i niech będziesz miał święty spokój.
O, mam typa.
<laughs> O kur...
Dobra, tam są pułapki, nie przejdzie typ.
Przejdzie, to może przeskoczyć. Tam masz młotek.
Dobra, mam i typ dead.
Nie dead.
Dead, niestety dead.
A ile jeszcze?
Jeszcze dwóch typów zostało.
Jakich dwóch?
A no w sumie ciebie, ciebie zadźgał. Miałeś nie zginąć.
Zos... Ostatni typ został. Madzia. Madzia.
Serio, Madzia?
Madzia dwa cztery zero jeden dwa. On jest tutaj. Ona jest przy zielonym kluczu.
Wiem, tutaj jest.
Jest przy tym wózku. Jest przy zielonym kluczu cały czas.
Gdzie jest?
Przy się... Znaczy, gdzie ja byłem przy tej amunicji? Jest tam przy amunicji. Dawaj.
A no to ja wiem, gdzie.
Wychodzi, wychodzi. Ma biały klucz. Jest, jest przy niebieskim. Dobrze.
Wiem, idę do niej. Nie, ślepy nie jestem.
Wiesz, komentuję tylko. Ej, ale przecież...
Jak to jeden? Dwóch typów jest!
Ale tamten dołączył.
Boże, i przegram jeszcze.
Kurczaki. Masz sześć minut, prawie siedem. Wziął jakiś klucz. Dobra, idzie, idzie.
Gdzie on jest? Wiem, gdzie on jest. Mogę go zadźgać.
Wiem.
Dawaj szybko.
Biegnie, biegnie, biegnie. Mm.
Boże, wszędzie te...
Y.
Boże, ja...
On jest cheaterem!
Jak?
No bo on, gdzie jest ta, żeby się schylić na ścianę, co nie?
No.
To patrz, to on sobie normalnie pa, przechodzi.
Jak?
No on sobie normalnie...
Ja go, ja go zadźgam. Ja go zadźgam.
Pułapki ominął twoje.
Madzia dead. Dobra, patrz ile typów jest.
Uważaj, jest, jest przy fioletowym kluczu tutaj.
Gdzie, gdzie?
No przy tym sejfie, gdzie jest fioletowy. Ma amunicję, uważaj, ma amunicję. Znaczy on ma pistolet, sorry. Ma pistolet, uważaj.
Wiem, żyję. Patrz na to. Ja na niego zeskoczę.
Aha.
Daj, oglądaj mnie.
Ale wiesz, że zestrzelił cię.
Widzisz i patrz jego.
Nie widziałeś go?
U, na dwadzieścia. Widziałem go, właśnie chciałem go zadźgać.
Ale Piggy, nie wiem, czy ona tak może skakać.
Nie mogę skakać.
Tylko on został. Jeszcze jeden typ jest. Żartuję.
Uduszę cię.
Dobra, Kambanogewic. Ale on jest to jakiś cheater. Czemu on tak chodzi dziwnie?
No przez moją pułapkę przeszedł.
No bo mówię.
No przez moją pułapkę przeszedł.
No mówię, że to cheater.
I żyje.
No mówię, że to cheater. Opa. Idzie tu, idzie tu. Nie. O, deskę ma. Ha! Pa, jaki on mądry jest.
Tak go walnę teraz.
No dawaj, dawaj. On zeskoczy, uważaj, on zeskoczy.
Nie.
No, krąż przy nim, on zaraz zeskoczy. Ja ci powiem kiedy.
Nie się nie odważy.
Zeskakuje! Kuca. I mówiłem, że zeskoczy.
Szlak jasny. No wiem, właśnie go gonię.
Ej, on speeda ma! A, bo można mieć tu speeda, co nie?
No.
Z- zapomniałem. Bierze niebieski klucz, albo nie. Jest przy jakiejś tym. Je- jest przy kolejce.
Wiem, widzę go. Ku, on ma broń.
On nie ma, on już zużył na tobie. Amunicję musi znaleźć.
No giń!
No mówię, że to jakiś cheater. Drzwi się otworzyły. Tak z daleka je otworzył. Ale mam lagi. Znowuż on przeniknął przez te ściany.
Szlak jasny, nie przejdę.
<laughs> A ten idzie w tą ścianę. Uważaj. No jest na...
Patrzę, że mogę.
Jest na respawnie, jest na respawnie.
Gdzie?
Na respawnie jest.
Dobrze, ja, ja, go, ja go zadźgam. Tym razem go walnę.
Twoje pułapki mija. Idzie.
Nice! Nie! <laughs> Jaki ja głupi jestem!
Ci, kolejna dziewczyna! Koniec gry. Czemu? Ale przecież... A, bo oni wyszli. Game over!
Game over.
Dobra, lecimy dalej.
Przegrałem.
Lecimy dalej. Co ty zrobiłeś?
Widzowie jestem.
Czemu wyszedł?
Widzowie jestem, jestem...
Dobra.
Nie umiem.
Wracamy widzowie zaraz jak...
Trzy kills. Trzy kills tylko.
Dobra, wracamy widzowie zaraz jak...
Ale ten typ tylko weszedł i sobie wyszedł.
Wid- wracamy widzowie zaraz jak będzie nowa mapka. Wracamy do gry widzowie. Lecimy. Jeszcze jedną mapkę musimy, to ostatnia runda, okej?
No.
Lecimy. Lepiej bądź gotowy, panie P. Idę po ciebie. Idę po ciebie. Ja też idę po ciebie.
Ale ty, ty czemu to masz po polsku? Ja mam po angielsku.
A? Nie wiem.
Znaczy, ale ty masz...
Uważaj! Musi gdzieś tu być.
A kto jest Piggy? Chodź za mną.
No przecież bot jest! Bot jest, a wiesz, że bot szybko biega. A tego musisz mieć te speedy. A co to tej tarczy trzeba zrobić? Pamiętam, że trzeba po C A.
Chodź za mną.
Taki pistolet trzeba mieć. Wiem.
Fioletowy klucz.
Hop, hop. Zielony jest chyba najpierw na początku.
Ja mam fioletowy.
Fioletowy to będzie ten, ten. Fioletowy to będzie pistolet.
Ale ten cheater z nami gra.
Świnka się obudziła! Świnka. A czyli Piggy to świnka, co nie? O kurczaki! Nie zauważyłem! A jak, a jak skaczesz, to szybciej?
Gniesz?
Ale ona szybciej ona od nas chodzi.
Tak.
Więc...
Kamil.
Ale ona szybciej od nas chodzi.
Szlak ja!
Jest przy tobie?
Umrę!
Jest tu fioletowy, jest tu fioletowy. Co mam wziąć, niebieski czy biały?
Niebieski, biały, biały, biały.
Biały?
Mam biały. A tu jest fioletowy.
Boże, jak ja, ja jestem...
Jestem przy sejfie fioletowym. Dawaj, no. Chodź. Chodź.
Patrz, mam amunicję.
O kurde! Jest tu, jest tu, jest tu! Masz amunicję, a tu jest pistolet.
Gdzie?
No tu. Przy, w tym fioletowym. Ty ludzie jak się tutaj kręcą.
Gdzie ten fiolet? Chodź, pokaż mi.
No tam, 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 tam. O! O kurczaki! Klikaj speeda, jeśli masz. Klikaj speeda. Klikaj speeda. Pato. Uciekam.
Szlak jasny, co ja zrobiłem?
Co?
Miałem klucz.
A gdzie? O, fioletowy.
<laughs> Dobra. Oglądamy ciebie, Kamilek. O, widzę cię.
A y, biały do czego jest?
Mm, do tych. Jaki ja głupi jestem.
A jak y, kucasz, to podobno niby Piggy cię nie widzi, ale to pewnie kłamstwo jest.
Przepraszam was, widzowie, że ja taki nubek jestem.
Bot, bot, bot. Spokojnie, ja nie... Y, y, ja chcę się porozumieć z tobą, okej? Dobra, dał mi przejść.
Zużyłeś to?
No. Haha.
Bierz pistolet.
O kurde.
A amunicja jest tam przy tym, wiesz. Yy, na górze. Tam w tym na górze jest.
Nie wiem, nie wiem. Tu?
Yy, nie, no właśnie w tym cyrku na górze.
Tu? Tak?
No. Idź szybko na górę tam.
Ale ten pistolet ładny.
Chyba że ktoś z, właśnie zabrał z twoich ludzi amunicję zabrał.
O, ale... O, nie.
Jest tu amunicja, widzisz? Bierz ją. Musisz bliżej podejść.
Pomóż.
No, bierz ją. Uważaj, Piggy tu idzie do ciebie.
O!
Uciekaj, Kamil.
Speeda użyłem!
Błagam cię, uciekaj. No bo cię...
Kurde, chciałem strzelić, nie trafiłem. Ale ten bot jest mądry, on, on podskoczył.
Game over.
On podskoczył. Dobra, widzimy się w innej mapie, widzowie. Niestety.
Dobra.
<clears throat> Widzowie, ważna wiadomość. O, zanim skoczę, to zostawcie subskrypcję, lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem i najważniejsza
Łapka.
subskrypcja!
No.
No, coś nam nie poszło. Ale subskrypcja najważniejsza. Macie pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! jeden!
Ale mi skok.
Robię parkura. I mam nadzieję, że zostawiliście yy, subskrypcję, łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie wiem, czemu dwa razy mówię subskrypcja, ale nie wiem. Yy, I no i po prostu, no i po prostu,
Ja wiem, ja wiem. Bo ja... Weź mi drzwi otwórz.
no chodź, ale jest dla friends only. Ale widzowie, coś wam powiem. Yy, bardzo jest yy, fajnie, bo yy, w sumie to nie jest fajnie, bo widziałem, że, wie, że oglądacie, oglądacie filmiki, a i tak, yy, a, a i tak nie subskrybujcie.
Weź to usuń.
Na przykład yy, pięćdziesiąt osób ogląda filmik, a Je, a na przykład, y, y, a na przykład uznajmy, y, z czterdzieści nie subskrybuje.
Weź to usuń na górze.
No więc co?
No tutaj, ten czarny blok.
A to. Czekaj, usuwam.
Dawaj, wywal to.
O.
No i ten, drabinkę postaw. <laughs> Ja, co ty robisz?
Nie. O, drapałem się.
Jak?
No, proste. Biwu spell.
A widzisz, jaki ja koks też tak samo zrobiłem.
O nie! Patrz to! Patrz to! No wejdź do tego domku. <laughs> Spadłeś na sam dół.
Nie, nie na sam.
Wiem.
Jestem wyżej ciebie.
No więc widzowie, oglądajcie, dajcie subskrypcję najlepiej.
Nie właśnie tu. Ty, ty, ty masz dziwny domek.
<laughs> Dobra, dajcie widzowie subskrypcję najważniejszą i, i będzie fajnie po prostu.
No. No, widzowie.
I ten, i jesteśmy teraz w nowej mapce.
Widzowie. Dobra, mów.
Ym, I jesteśmy w nowej mapce. To jest Bullet to Survive. Za dużo już o subskrypcji mówiliśmy. Y, I za du- no już zaraz.
A mogę coś powiedzieć?
Y, za dużo subskrypcji, więc subskrybujcie. Ym, I y, lecimy. Teraz mów coś.
No, widzowie Kam e, Kamila, jeszcze jak będę miał własny kanał, to zasubskrybujcie mnie.
No, ciekawe kiedy będzie.
Proszę.
Ale tak, y, tak przy okazji to mówię. Y, no może ju, jutro może będzie odcinek jeszcze z kuzynkiem. Y, I coś powiem ci, kuzynku. Nie mówi się do mnie Kamil, tylko Kasolek. Ja jestem zwany jako Kasolek.
<laughs>
Rozumiecie? Czy nie? Ale dobra. O kurczaki!
Szlak, mam trzy sekundy, żeby do ciebie wejść.
pięć sekund!
I takie lawa. Jak będzie lawa. Zombie, serio.
Zombie?
No oni, ale on, ja nie lubię zombiaków. Wiesz czemu? Wiesz czemu? Bo ich nie lubię.
Ja idę do tamtego gościa.
A wiesz czemu ja ich nie lubię?
Nie no, żart.
Właśnie sam nie wiem.
Patrz to! Czekaj.
Nie idź nigdzie, bo ci kopnę w dupę.
Ja nigdzie nie idę. Ten.
A mogę cię zwalić w ogóle?
Co, czyli?
Ej, no mogę cię popchać. Pchamy się. Dawaj, pchamy się razem.
Dobra.
No, ja, co, pa, patrz na moje lagi.
A tam jest twój domek?
Gdzie?
Tam?
Nie. Zobacz tutaj, to jest mój domek.
Patrz to.
No ale pa, jakie ja mam lagi, Kamil.
A umiesz tak? Patrz to.
Kamil, ja mam lagi, ja nie mogę.
Mówi się do mnie Kasolek.
No kasolek, ku, ja mam lagi. Sam przez siebie zginąłem.
Serio? Dobra. O kur...
Zrobiłem reset.
I, ale ile ja wydałem na to? Dobra, wdrapujemy się do gościa.
Ku, zombie, ja, ja u siebie.
Ej, a co to są za ptaki, że ten, że one ci biorą tą nitkę? Co?
Jakie ptaki? Ja ci... Jakie ptaki to zombie jest?
A nie, to ta leci na bok, ona się odbija po prostu, dobra.
Kamil, weź przyjdź. Teraz ty do mnie.
Dawaj, chodź do nich, chodź do nich. A dobra, idę do ciebie.
Patrz, skaczę.
Nie, do ciebie idziemy. Ty tam coś lub w swoim domku buduj się lepiej, a nie tak.
Ja idę do tego gościa, patrz. Chyba że będzie water.
Co to water?
No woda. O! Spadłem. Nie, nie chcę tego kupywać. Zostały mi tylko dwa robuxy, widzowie.
Na te, na te czasy to dużo.
No na pewno!
<laughs> No, w jednej grze możesz za Robuxa kupić jedną rzecz. Polecam.
Kamil Czabory. E, znaczy Kasolek!
<laughs> Ja nie mów nigdy swojego nazwiska. Wiesz, co się stanie.
O, tak!
Cię okradną jeszcze.
Hagi Wagi mnie zaatakuje o trzeciej w nocy.
<laughs>
Dobra, oglądajcie, subskrybujcie, widzowie najlepsze.
Kum, ja idę do ciebie.
Nie! Spadłem! O, cześć. Co jest?
Ja.
Among Us. O. Chodźcie! Pyśki, myśki.
A ty...
O! O kurde, pa jaki olbrzymy. A wiesz, że ja tu się schowam i oni mnie nie rozwalą.
Czemu?
Patrz. Patrz to.
Gdzie? Ja...
Pa jaki olbrzym! Pomóż! Oni, oni tam skakują do ciebie. Ej!
Oh my god, widzowie!
Niko, chodź do mnie szybko, ja jestem tutaj. Na początku, wejdź do tego. No i spadnij. I spadnij.
Nie muszę spadać. Ale jak spadnę, to on mnie zabije.
Ale ja jestem tutaj. Ja jestem, no tutaj na początku.
Wystarczy, że tu będę już.
A jest ktoś tam nade mną?
Dawaj, leć. No jestem nad tobą.
O, kur...
Tak, masakra ludzi jest.
Ale byś tu spadł sobie. Ej.
Ta, spadł na nich! Cię uderzył.
Dobra, patrz. Patrz. Jak robić ew...
Jak mnie on uderzył?
Ta?
No on mnie walnął. Mi się H P odrodziło.
No.
A wiesz, ile ty masz H P?
Patrz.
Zobacz. <laughs> Normalnie kawałeczek.
<laughs> Dobra, ewakuacja. Patrz to. pięć sekund.
Spadam na dół.
Nie, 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 nie!
Ja, ja na...
Przeżyłem.
Wiesz, co ja zrobiłem? Ja na dół spadłem.
No.
Weź zobacz, za ile to jest, byśmy, myśmy sobie kupili, byśmy razem byli. Za pięćset Robux.
Co?
No byś sobie kupił za pięćset Robux i byśmy mogli się połączyć.
A jest coś za robuxy? <gasps> Dwa robuxy to kosztuje.
<laughs> Na dwa Robuxy, ja ci dam dwa. Chyba o dwa razy za dużo.
O, o. O, patrz to. Dwa razy za dużo, no to to będzie tak mało. Patrz to. Umiesz tak?
Boże, co ja, co ja w tym domku robię?
Teraz do ciebie idę. Teraz do ciebie idę.
Tak, ha, ha, bardzo śmieszne.
Patrz to. Skoczę! Dawaj, jak nie będę. A buduj to szybko, ściany buduj!
Nie mogę.
Czemu?
Bo jak water będzie. Water, jak moja woda piękna będzie.
Uciekaj szybko do mojego domku. Ja dokończę za ciebie zbudowę. Proszę. Mhm. Nie, a, nie mogę.
Szybko, pędź.
To pierwszy... A takie się okazuje, że to nic nie będzie.
Patrz to.
No, o, parkour, patrz, parkour.
Patrz to. Patrz to. Ty hagi wagi! Pa, w ostatniej chwili się tu tepłem.
A czemu ja tu...
O kurczaki, rozdzie, ro, te y, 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 niepohamowane dzieciaki.
Do góry idź.
O kurczaki.
Ja idę do góry, ja idę do góry. No idź, kupi, jakiego skina mam.
Nie!
Kamil.
One szybko biegają?
Nie, nie wiem. Nie wiem jak ty, ale ja...
Pomóż! W ostatniej chwili. A ty ich bijesz?
Nie, ja nie mam nic.
O kurcz, uciekłem! Ale fart. A kto to, a kto ich bije, że tam jeden dostał? Jak się wystraszyłem! O kurczaki. Pomoc. O, jesteś.
Stój tu. No weź mnie, nie pchaj, gnoj.
Hm. Patrz, coś ci powiem.
Pana to.
O! Buduję!
Czemu fakt zrobiłeś?
Co? <laughs>
Do kogo to jest? Do kogo? Do widzów? Co ty?
Nie! Nie!
Co ty zrobiłeś?
Nie, to jest...
Nie subskrybować.
To jest do takiego...
Nie no.
Dobra, subskrybuj.
Dobra, to do Hagi Wagi jest.
Czekaj, coś napiszę. Czekaj.
Dawaj, pisz, pisz piękną nazwę.
Wiem, patrz.
Ja serio muszę spać.
Nie, patrz co piszę.
A
Patrz co piszę. Y.
miałeś subskrybę napisać, a nie.
No o to mi chodzi, żeby napisać subskrybę.
No to pisz.
Czekaj, bo nie wiem jak syna rysować.
<laughs> No to może ci potrwać troszkę, doktorku.
No ku... Ale tego się nie... Dobra.
No co jest, doktorku?
No co jest, doktorku? Ale ładne sy.
Ten król. Ja być królik Pax.
I am Królik Bax, I am Królik Bax.
Wiesz ty co? Niektórzy coś robią.
To wygląda jak sy?
Ej, nie, nie mów po angielsku, bo niektórzy cię nie rozumią. Może taki, może ktoś taki będzie? Kto nie zna angielskiego, no. No, no, i po co mówisz po angielsku, no?
E, to wygląda jak sy? Nikola, to wygląda jak sy.
<laughs> Yeah. Widzowie, wy mu napiszcie w komentarzach, czy, czy to wygląda jak sy.
A co się dzieje? O kurczaki!
Nie lubię tych typów.
Nienawidzę ich, nienawidzę ich.
Ja też.
Uciekłem.
Szlak spadłem.
Oni skaczą daleko?
Szlak spadłem! Umieram!
Nie się tak. A oni skaczą wysoko?
Jaki? Ja, ja patrz jak...
Oni, oni...
Ale patrz! Patrz jak biegają szybko, no zobacz.
Pa, ja, ja lecę do tamtego gościa. Żegnam. O kurczę, nie trafiłem.
To i jedna broń za ile kosztuje?
Ta? sześćdziesiąt. Wydałem. O kurczaki. Jestem na drzewie i co? Panie dosięgną mnie.
Czym ty... Co ty kupiłeś?
Panie dosięgną mnie.
Ale co ty kupiłeś to?
Panie dosięgną mnie. Ale lamusy. Żegnam.
Nie wiem, co za Robuxy jest.
Uo! Jakby dwa robuxy coś kosztowało, to bym kupił chętnie.
Ale czym ty, co ty kupiłeś, Kamil? Powiedz mi, za ile?
No to, co kiedyś kupywaliśmy te.
Te, ale ja mam coś innego już teraz napisane. Czyli co ty kupiłeś, no za ile?
No kliknij plecaczek. No i no tu masz.
sześćset, a sześćset. To mów sześćset.
Pa, ja do tamtego gościa się wspinam.
Czemu nie do mnie?
Ojeju! Pomóż mi! Ja spadnę!
No i co mnie to obchodzi? Ja muszę się budować.
Ojeju! Ha, pomocy! Ratunku! Dobra, pa, dostanie się do mnie.
A widzowie, napiszcie w komentarzach, czy się, czy się podobają odcinki z kuzynem.
Oczywiście, że nie. No, pewnie są śmieszne. Uj!
No, jak pigi.
No, a, a zaczęliśmy ten odcinek bombowo, co nie?
No, z góry normalnie być pigi. I przegrać.
No co się dzieje? Jaki lag. Dobra, my widzowie, zaraz kończymy to. Ja sobie wyjdę z tego.
Czemu?
No bo jakoś tak.
Się zepsuje. Dobra, też wychodzę, w co gramy?
Nie wiem, tak, tak sobie myślę do widzów. Subskrybujcie kanał. Tak sobie myślę. Ym.
W Mining Simulator.
Co?
Mining Simulator.
Nie, to potem. Widzowie, czekajcie, bo jutro też nagrywamy odcinek, może pojutrze. Zobaczymy, nagramy odcinki dla was i żegnam. Cześć.